No cześć, to ja, Kamila, czyli Polka w podróży. Dzisiaj zapraszam Was do pojechania ze mną na łuki Legzira. To są takie formacje skalne, około trzy godziny drogi na południe od Agadir w Maroku. Bardzo unikatowe, bardzo oryginalne. Ja się zakochałam w tych zdjęciach, które gdzieś tam zobaczyłam na internetach. Tak więc zapraszam na wycieczkę do łuków w Legzira. Jesteśmy jakieś pół godziny drogi od naszego punktu docelowego, ale tutaj właśnie szukamy kawy i toalety i znaleźliśmy takie fantastyczne miejsce. Jeśli chodzi o opalanie się, to mimo iż Maroko jest krajem muzułmańskim w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, to jak widać opalać się można. Tutaj pani na przykład z panem bez problemu jakby w bikini. No ludzie ogólnie latają na pół nago. Cóż, łuk wygląda tak. Można tam chyba przejść? Nie, nie można. Ludzie próbują tam przejść pod tym łukiem, ale widzę, że też chyba się poddali.
No cóż, trochę za duży przypływ. Polecam jednak sprawdzić, czy jest przypływ, czy odpływ, jak się tutaj przyjeżdża. No bo na pewno fajnie gdzieś tam z dwóch stron ten łuk zobaczyć, jak już się tutaj jest. A spodnie mam obec- w obecnej chwili mokre do kolan. No wydaje mi się, że to może być tak trochę niebezpiecznie tam, chociaż no, ta woda nie jest wysoka, wiadomo, tylko kwestia tego, jak ktoś bardzo yy, ma tolerancję na zimną wodę, bo ta woda w chwili obecnej na pewno jest bardzo zimna. Tak, ale fajnie z tymi ludźmi widać wielkość tego łuku tutaj. Słuchajcie, łuki, czy nie wiem, czy tutaj jest więcej, na razie znalazłam ten jeden tylko łuk. Bardzo fajna y, opcja. Nigdzie indziej tego nie widziałam. Z Agadir to jest wycieczka aż trzygodzinna samochodem, więc to nie jest takie hop siup tutaj dotrzeć tak super szybko. E, jeśli nie macie za dużo czasu, hmm, to nie wiem, może można pominąć, ciężko mi powiedzieć. Mnie na przykład bardzo się tutaj podoba, są przepiękne plaże, które też po drodze widzieliśmy. Ta plaża też jest bardzo, bardzo fajna, to jest ogólnie taka mekka surferska, tutaj na plaży nawet jest kilka jakichś szkół surfingowych, tak więc ogólnie bardzo jest tu przyjemnie, bardzo spokojnie, no jest marzec, więc poza sezonem kompletnie, ale mimo wszystko e, myślę, że to nie jest jakaś super oblegana miejscówka również w sezonie. Myślę, że Agadir i niewiele osób już wyjeżdża poza ten Agadir. Droga, która tu prowadzi, jest bardzo przyzwoita. No, trzeba uważać trochę na te drogi ogólnie, bo gdzieś tam jakaś wyrwa się znajdzie zawsze co jakiś czas, ale ogólnie naprawdę jest, prowadzi się dobrze, jest przyzwoicie.